Szukasz pierwszej fury za dziesięć tysięcy? Rozważ tą propozycję. Citroen C dwa. No bo jak powiem wam, że za mniej niż dziesięć koła możecie mieć małe zadziorne autko, które brzmi tak, przyspiesza tak, a do tego ma potencjał, żeby zrobić z niego baby rajdówkę. Na pierwszą furkę jest prawie idealne, bo kosztuje niewiele i łatwo tym zaparkować, co nie powinno dziwić, bo siedząc z przodu jesteście w stanie ręką dotknąć tylnej szyby. Pod maską silnik jeden sześć o fajnej charakterystyce. Trwały, mający nieco ponad sto dwadzieścia koni. Uważacie, że to za mało? Ludzie, to auto waży około tony. Setkę robicie tu w nieco ponad osiem sekund, a jadąc stówę w takiej małej puszce czujecie się, jakbyście na liczniku mieli co najmniej sto czterdzieści. No dobra, a jak zamiast zapachu benzyny przy tankowaniu wolicie mieć tłuste łapy w oleju napędowym, to możecie rozważyć jeden sześć H D I. Po chipie będzie to miało jakieś sto czterdzieści koni i chyba nie muszę mówić, co taka moc i wysoki moment obrotowy robi z takim autkiem. To już naprawdę zasuwa, a przy tym pali maks pięć litrów. Auto to ma jednak swoje wady, bo nie jest mistrzem bezawaryjności i różne pierdoły lubią się tu popsuć. Tak czy inaczej jest to spoko opcja, dość rzadko widywana na drogach, a fajnie wyglądająca i z lekkim pazurem.